tysiąc sto złotych od Google za darmo. Możesz je wykorzystać do generowania filmów za pomocą V E O trzy, do generowania grafik za pomocą Imagen cztery oraz masz dostęp do ich wszystkich narzędzi A I. Jak otrzymać tysiąc sto złotych od Google za darmo? Oglądaj ten film do końca, a nauczę Cię, jak to zrobić. Przechodzimy na stronę Google Cloud Console, klikamy Get Started for Free, klikamy Kontynuuj. Następnie musimy uzupełnić profil płatności naszymi danymi oraz dodać naszą kartę. Pamiętajcie, aby później ją odłączyć. Nasze środki pojawiły się na naszym koncie. Ja mam trochę mniej, bo już troszkę wykorzystałem. Wchodzimy tutaj, wybieramy Vertex A I, Media, Studio i mamy dostęp do V E O trzy, do Imagen cztery oraz do innych narzędzi. My skorzystamy z V E O trzy. Zaraz wygenerujemy sobie testowe wideo, jakieś może w stylu A S M R oraz na koniec robota, który Was pożegna. Możemy wybrać też ścieżkę dźwiękową, żeby nam wygenerowało.
Obserwuj ten kanał, zostaw serduszko i wyślij ten film znajomym.